No, słucham.
No halo, dobry wieczór, kurde. Dzwonię w sprawie telewizora z OLX-a.
Jeszcze raz proszę powtórzyć.
Dzwonię w sprawie telewizora z OLX-a.
Aha, aha. A wie pan co? Ja go oddałam za darmo.
Co jeszcze raz?
Ja, w sprawie telewizora, tak?
Jo.
Jo, to ja ten telewizor oddałam za darmo.
Oddaję za darmo pani mi?
Już go oddałam za darmo.
A ile pani ma lat?
Ja ile mam lat?
Tak.
A to jest bez znaczenia chyba.
No bo nie wiem, czy ktoś sobie jaja robi, czy na poważnie ktoś to ogłoszenie wystawił.
No ja na poważnie panu mówię. Nie było kupca dłuższy czas, to kazałam synowej puścić na internet, że oddaję za darmo.
No.
I przyjechała kobieta i wzięła na Świdnicką na Podgórzu za darmo.
A można adres tej kobiety?
Nie, nie można, bo ja nie znam adresu tej kobiety. Czerwonym autem przyjechała i za darmo jej dałam.
A jaka marka tego samochodu?
To słowo honoru. Słowo honoru panu daję.
Dobra, to
No.
Jaka...
nie ma oddany dobra.
Słucham?
Proszę męża do telefonu.
A po co?
Mam do niego pytanie, bo tam kiedyś gadaliśmy, coś tam.
Żadnego, mówię panu, że oddałam go za darmo w niedzielę.
Bo
Córka dała to na internet, że za darmo go oddajemy. No i poszedł.
słyszę, że tam mąż się coś tam odzywa, proszę męża do telefonu.
A proszę bardzo, a masz, bo z tobą rozmawiasz jakiś facet.
No.
Słucham.
No co pan tam krzyczy w tle? Nie życzę sobie, żeby pan tam krzyczał.
Ej, panie, jak pan nie rozumie, że już telewizor został dany za darmo, to chyba wystarczy, żeby to zrozumieć.
No tak, ale proszę pana, ja dzwonię.
No, a pan siedzisz na tym telefonie i co chwilę coś tam jakieś dyrdymały gada.
Ale proszę pan.
Został oddany, nikt nie chciał go, przyjechała kobiecina, wzięła i dzięki Bogu ja mam spokój.
No tak, ale ja wie pan, ja chciałem go za darmo zabrać, nie?
No, a już teraz za późno, bo już jego nie ma z tych dni czasu.
Kurde. A ile pan ma lat?
A co pana to interesuje?
No bo kurde, nie wiem, czy to ktoś sobie jaja robi, że wrzuca to i ogłoszenie, że za darmo.
Nie, nie ja, panie, ja mówię poważnie.
A.
Myśmy za ten telewizor kilka czasu temu zapłacili 400 zł, a dzisiaj gdzieś, znaczy nie dzisiaj, w niedzielę za darmo oddali. Było w Allegro, było wszędzie rozgłoszenie, przyjechała kobiecina, w sprawie telewizora, proszę bardzo zobaczyć. Zobaczyła, sprawdziła, wzięła.
A proszę? Dobra. Niech się pan nie denerwuje, przepraszam za zamieszanie. A powie mi pan na przykład, mój numer się telefonu wyświetlił, czy nie?
Nie, nie, bo ja mam inny telefon, nie wyświetla.
A. Ja pienię. No dobra, to ja będę próbował dalej, przepraszam za zamieszanie.
Ale...
Ale my telewizora już nie mamy tego.
Jo?
Był telewizor elegancko, no ale zainteresowała się jedna osoba, przyjechała, wzięła i zabrała sobie, tak.
Jo, i zabrali?
I akurat wtedy miesiąc zezłoszczony, bo człowiek za darmo chce dać, to jeszcze nikogo nie było.
Dobra. Dobra, ja rozumiem. Ja rozumiem, proszę pana. Wszystkiego dobrego, ja tylko chciałem się spytać i tyle.
No i dobra, dziękuję ślicznie za informację, za
No, no dobranoc, dzięki. No,
zainteresowanie, dziękuję, ale już nie ma.
no. Dzięki bardzo, pozdrawiam.
Nie ma już telewizora.
Ja wiem, <laughs> dzięki, dobranoc.
No to ja ślicznie panu dziękuję, dobranoc.
No. Dobranoc.